Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Dzień dobry wszystkim, witamy.
Cześć.
Wlatujemy z quizem, którego tutaj chyba jeszcze nigdy nie było, a który przyjął się bardzo fajnie na naszym kanale. Mowa oczywiście o zmianach wartości piłkarzy. Waszym zadaniem będzie zidentyfikowanie piłkarza na podstawie zmiany wartości na przestrzeni ostatnich 5 lat. Przy czym ten quiz jest skonstruowany w taki sposób, że odsłaniam te wartości stopniowo. I w zależności od tego, ile podpowiedzi się pojawi, tyle punktów mniej zdobywacie.
Okej. Tyle punktów. Dobrze, dobrze.
No i tyle. Na początku dostajecie klub, w którym znajdował się w danym roku konkretny piłkarz oraz wartość rynkową, którą wówczas reprezentował.
Zostawcie łapę w górę. No dobra.
No i stopniowo w każdej rundzie będziemy odsłaniać kolejne przykłady.
Ciekawe.
Realizowaliśmy to chyba raz i to był pomysł Adriana Ledziona u nas na kanale i fajnie się przyjął.
Tak, było, tak.
Stąd właśnie taka decyzja o nagraniu go ponownie.
Mhm.
Dobra, lecimy do pierwszego przykładu, a w nim taka oto postać.
I rozumiem, że
W 2019 roku był w Juventusie.
te wyspy nad kwadracikami
Sygnalizują, że tam się pojawi dodatkowa odpowiedź, tak.
ale nie oznaczają zmiany klubów, tylko po prostu oznaczają, że już będziemy wiedzieć, w jakim klubie był wtedy po prostu.
Nie. Nie.
Może być ten sam.
Tutaj akurat będziecie mieć wiek, który osiągnął w 2022 roku, a na samym końcu będziecie mieć podpowiedź wskazującą na klub, w którym aktualnie się znajduje ten piłkarz.
Aha! Konkretne podpowiedzi. Dobra.
Mhm.
Konkretne podpowiedzi, rozumiem, dobra. Juve przed pandemią 40 milionów euro. Ja poczekam.
Ja też.
No to 2020.
Spadek wartości. Dobrze.
Krzywy? Dalej.
Mhm.
Ja bym poczekał do tego wieku, ale to niech Krzywy zdecyduje 2021.
Poproszę dalej, no.
25. Kolejny spadek, no.
Spada, coraz bardziej spada.
Wybrałem swoją drogą wartości, które były w konkretnym roku najwyższe. Czyli mogło być tak, że ta wartość spadła nawet bardziej pod koniec roku, na przykład 2021, ale musiałem przyjąć sobie jakiś system, no i chciałem to po prostu zunifikować.
No tak. No wiadomo. To ja sobie zrobię coś takiego. Już teraz tego piłkarza.
No dobra, ja poproszę, tak jak powiedziałem, wiek. 32 lata w 2022, czyli rocznik. Okej.
9-0.
9-0, no. Będzie tylko spadać. A ostatnia podpowiedź to co to jest?
Chcesz dalej? Klub aktualny.
Klub.
Aktualny klub tego piłkarza.
No, tam już jest praktycznie do pustaka, nie?
Aha, dobra, czy nie ma tych emerytowanych, nie? W zasadzie tak naprawdę.
Nie, nie ma tutaj emerytowanych.
Czy tam może być przekreślone kółko?
Nie ma. Nie brałem emerytowanych.
To ja w zasadzie nie wiem, czy nie strzeliłem głupio, ale to już trudno.
30, 15. No dobra, pokaż dalej, jeszcze jeden. No spadamy i będziemy spadać już cały czas teraz. Tylko ten 90.
Pytanie, z jakiego poziomu?
Wydaje mi się, że piłkarz, o którym myślę, jest starszy. Dobra, pokaż dalej.
Może to jest Piotr Rogucki?
I dalej. A, myślałem o tym. No dobra, no.
Mamy to. Wojtek Szczęsny oczywiście.
Pewnie ma dobrze, tylko blefuje teraz.
Nie, nie ma dobrze. Już zerknąłem.
Szczęsny.
Ramsey.
Aj. Czyli Wojtek, tak?
Tak, to jest Wojtek. Brawo.
Jeden punkt. Kusiło mnie, żeby to powiedzieć, ale wiesz co? Ja mam problem, bo mi się wydaje, że Wojtek Szczęsny 9-1 to jest, a to jest 9-0, tak?
9-0, no.
Wojtek Szczęsny jest 9-0.
Tak. Już sobie zaraz zweryfikuję jeszcze, może ja sobie jakoś źle policzyłem, ale Wojtek Szczęsny jest 9-0, tak.
Albo przed urodzinami czy coś. 9-0 pewnie będzie. Okej.
18 kwietnia.
Jest mocny pierwszy jeden punkt. Nie odjechałem krzywego za bardzo.
Dobrze, to runda kolejna.
2019. Milion euro.
O kurcz.
No, lecimy dalej chyba.
O, to ci powiem, że nieźle.
Bo to może być równie dobrze młody piłkarz, który dopiero rośnie.
Dalej.
A ja spróbuję.
Dawaj.
Czyżby się miał odkuć?
Odkuć.
Ty?
Ja poproszę, ja czekam do tego wieku chyba.
To odsłaniam wam, drodzy widzowie, i Adamowi.
No, rośnie, młody.
No. Dalej.
Dalej. Został na tym samym poziomie, poproszę.
Dalej.
I stop. I teraz tak, 2022, 21, czyli 2001 rocznik, 11 milionów euro. 2021 rocznik, no tam może być więcej trochę, mógł też zmienić klub teoretycznie.
Mógł zmienić klub.
Pytanie, czy był super gwiazdą, czy zostanie na średnim poziomie.
Ja odpowiadałem za ile punktów? Za 6? Nie, za 7.
Odpowiadałeś za raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Okej.
Dobra, kolejną. 30.
Dalej.
Jeden jeszcze, no. Chyba tylko to.
Daję jeszcze podpowiedź dla widzów.
No, dobra. Ja!
United.
Nie, nie Jamal.
Zirkzee.
Kurde! Serio?
No, brawo.
<laughs> Ja pierniczę.
Krzywy się odkuł. Wiedziałeś już na tym etapie?
No tak mi śmierdziało jakby to, że to może być tylko ktoś, kto w tamtym czasie był... No ale fakt zapomniałem o Musiali. To też był dobry trop.
Pytanie, czy Musiala nie był na więcej wyceniany na tym etapie już.
Kurde. Może był, może był.
Może być, no.
Dobrze, runda kolejna.
São Paulo. 20 milionów euro w 2019 roku?
Dalej.
No czekaj, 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 czekaj.
Poczekaj.
Nieźle. Teraz się zaczyna dopiero rozgrywka.
20 milionów euro.
Wielka rywalizacja.
19. Dobra, ja zapisuję.
7-1. Krzywy leci z tym.
O. São Paulo.
Lecimy z tym. Tym. Ty?
Dalej, dalej. Spadek. Dalej. Dalej. Stop. 22 lata. 75 milionów euro w 2022. Dużo. Bardzo dużo. 22 lata, czyli rocznik 2000 mniej więcej. Dalej. Jeszcze jeden.
Spadek?
No ale taki, no wiesz, delikatny, to może być jakiś wypadek przy pracy.
São Paulo. Jest jeden piłkarz, o którym myślę, ale on jest z Atletico Paranaense, a nie z São Paulo, więc to odpada. Dalej. I dalej.
Real Betis.
Betis, Brazylijczyk, 2000. Ojej. No dobra.
Najlepszy zawodnik
To jest
swego czasu Premier League, a jest to
Antek?
Goat.
Antony. Brawo, Krzywemu się udało znowu za maksa odpowiedzieć.
<laughs> Ja pierdzielę. Jak to jest możliwe, że on strzela za maksa? No przecież to jest niemożliwe, no.
No, dostał przykłady pod siebie, no, United.
Dwa przykłady strzela za maksa.
Po prostu
I dwa przykłady z United.
Ojej.
wiedziałem, że był w São Paulo Antony i że w tamtym roku mniej więcej odchodził do Ajaxu z tego klubu, więc tylko jedno skojarzenie miałem.
Dobrze, to runda kolejna, czwarta. Milan.
35, 19.
No to, ale to jak ja mam cokolwiek jeszcze ugrać, no to muszę strzelać przecież, no.
No to ja też strzelę.
Dobra, no to nieźle poleciliście. Obaj zapisaliście coś na planszach i powiem wam, że obaj zapisaliście coś innego. To tak jeszcze zdradzę widzom, więc
Fajnie.
Okej.
ciekawie się zaczyna. Tak więc po kolei odsłaniam.
Okej.
Czekamy na wyrok, drodzy widzowie.
2020, 2021, 2022, 2023,
No i... O! O!
Mogę na...
znaczny wzrost, 2024, wzrost,
To jest uwaga? Dobra, nie. No.
No zostaw widzom, zostaw widzom.
jeszcze, czekaj, czekaj, no. I już klub, no to już jest banalne teraz, ale Krzywy nie będzie miał możliwości, no to dla widzów.
No. No dawaj, no pokaż, ale przecież widzom pokaż, nie?
Jest oczywiście Lucas Paqueta.
Pakieta.
Wiedziałem, że jeden z dwóch. Jeden z dwóch poszedłem w Polaka, no.
<laughs> Ojej, ale to już trzeba strzelać, bo jest za duża strata.
No ale fajnie, fajnie, bo rzeczywiście trochę dogoniłeś.
Ile za maksa tam jest?
7.
7, okej.
Lecimy do kolejnej rundy. Manchester City 70 milionów w 2019 roku.
No i to nic nie daje, bo w 2019 roku cała ta ekipa była wypchana takimi talentami.
No nie, nie.
2020.
Dalej.
No ja do wieku czekam. Ja do wieku czekam.
No.
Dalej. 25 lat i to już jest konkret. 2022, czyli rocznik tam 57 powiedzmy. 57, ewentualnie 96 przed urodzinami.
Nie, bo tutaj jest, tu masz prostą
Okej.
Rocznikowo.
A, okej.
matematykę.
75, cały czas stale się utrzymuje na tym samym poziomie mniej więcej gość. Mógł zmienić klub też. To jest niewykluczone. Zmienił klub. W 2019 już w City, więc to też musi być piłkarz, który jeżeli jest nadal w City, trochę już w tym klubie siedzi.
5 lat w drugim roku. Kurde, dużo.
Ale to też jest strzał. Ale nie wiem, strzelam. Szczerze, tutaj jest mnóstwo możliwości.
5, 9, 7.
Czekać to pojedyncze punkty już mi się nie opłaca.
Nie wiem, czy zapisałeś nawet.
Po prostu.
Okej.
Dobra, zapisuję.
Strzelanina.
Nie no. Dobra, trudno.
On chyba jest z tego rocznika.
Następne.
Odsłaniam.
Następne.
Utrzymanie, lekki spadek.
Następne. Damn! Jednak nie to.
A jest to
Ja mam Edersona, a jest to Gabriel Jesus.
Jesus.
Ojej, faktycznie, ja myślę, że Cancelo może.
Jesus.
Kurczę, szkoda. Szkoda!
No i dotarliśmy do ostatniej rundy.
15 milionów euro w 2019 roku w West Hamie.
West Ham.
19 rok.
Dalej.
Nie, no nie. Coś spróbujemy, no trzeba.
A, bo ty musisz gonić. No, faktycznie.
No.
Krzywy ma jeszcze komfortową sytuację.
25 punktów. Czyli ja mogę czekać jeszcze dwie rundy? Uniknąć remisu?
Jeżeli Adam się będzie decydował na maksa, tak.
No to ja czekam na decyzję Adama. Czyli tak czekam, nie?
2019 rok. 15 milionów euro. Nie, no dobra, nic innego nie przyjdzie do głowy. To jest trochę za wcześnie chyba, ale...
Zapisał to. W takim razie odsłaniam 2.
No jeżeli jest to zamyśle, to powinno rosnąć.
Raz, dwa.
Dupa.
Uuu. No to nie, nie, nie.
Dupa.
No, Declan byłem pewien, że to jest,
To jest jedyne skojarzenie, które przyszło do głowy, no.
ale już by była większa wartość na 100%, więc...
To co? Chcesz wiek i tą kolejną? O,
Znaczy inaczej, no ja zakładam, że Adam jeszcze może po prostu blefować, to też jest możliwe, ale raczej szedł w Declana według mnie, no to jest najrozsądniejsza opcja, no.
blefować? Może tak jest. Ja szczerze nie wiem, co zapisał.
Poczekaj, kto tam jeszcze może być? Roku. Jejku, tak pozmieniało.
Zapisał krzywy. Dobrze, to ja w takim razie odsłaniam dla widzów.
Polaka Rodaka zapisał?
32 lata, 10 milionów.
Łukasza?
Spadek, spadek, spadek.
Łukasz Fabiański.
A nie jest to Łukasz Fabiański, bo jest to Michail Antonio.
Nie? Antonio, ja mam Rajsa, tak jak Krzywy myślał, zgodnie z oczekiwaniami, ale był przekonany po tych, co się tutaj dzieje, po tych spadkach, że to w stronę Fabiana idzie.
O ja! Nie sądziłem, że on to nie będzie aż tak nisko.
No.
Fabiański, zobaczymy, na ile jest wyceniany.
No teraz nawet chyba już poniżej miliona.
Na 0,7.
7,07, no. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Dobrze, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie ochotę na więcej, to zapraszamy na nasz kanał. Tam regularnie lądują quizy.
W tym quizie sprawdza się zasada, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Taka jest prawda.
Dokładnie.
Tak jest.
Trzymajcie się, do usłyszenia.
Trzymajcie się, hej!
Hello.